Dzień dobry. Jeżeli zastanawiacie się nad zakupem najnowszego zegarka Samsunga, czyli modelu Galaxy Watch trzy, to koniecznie zostańcie ze mną do końca, ponieważ w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się jego funkcjom, możliwościom i osiągom. Ale zanim zaczniemy, ja nazywam się Szymon Kosek i na tym kanale testuję dla Was technologię, dlatego jeżeli jeszcze tego nie robicie, to koniecznie rozważcie subskrypcję po więcej materiałów takich jak ten. A teraz bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Zapraszam. Standardowo zacznę od wyglądu, bo wydaje mi się, że jest to dość ważny aspekt w kontekście obecnej konkurencji. Ja swój zegarek kupiłem właściwie głównie z pobudek estetycznych. Bardzo lubiłem wygląd pierwotnego Galaxy Watcha, ale zmieniłem go na model Active dwa ze względu na bardziej sportowy styl. Po roku noszenia Active'a muszę przyznać, że jednak brakowało mi tego mechanicznego pierścienia i bardzo się cieszę, że mimo wszystko wrócił. Ma on nie tylko funkcję nawigacyjną, ale także i ochronną, co widać po przyjrzeniu się wyświetlaczom moich zegarków. Active dwa ze swoim wirtualnym bezelem wypada bardzo słabo. Mam nadzieję, że w przypadku Watcha trzy pierścień ochroni ekran przed przypadkowymi uderzeniami czy zarysowaniem. Ale wracając do estetyki, przód koperty zbliżony jest mocno do modelu Galaxy Watch sprzed dwóch lat. Tył natomiast zabrany jest z modelu Active dwa, co nie dziwi, bo władowane zostały tutaj nowe sensory, które w teorii pozwolą odczytywać ciśnienie krwi, jej natlenienie, a także mają kilka innych ciekawych zastosowań. Podkreślam, że w teorii, bo w praktyce nie wszystkie te funkcje są dostępne w Polsce. Niestety nie wiadomo też kiedy i czy w ogóle się one pojawią, a jest to związane z jakimiś prawnymi kwestiami, którymi Samsung niestety nie za bardzo zdaje się przejmować w kontekście polskiego rynku. No i jak już poruszyłem te funkcje, to wspomnę jeszcze o module N F C i płatnościach zbliżeniowych, które również nie są dostępne w Polsce. W naszym kraju nie jest dostępna aplikacja Samsung Pay, a tylko ona współpracuje z zegarkami na Tizenie. Tutaj pozostaje nam tylko czekać na wprowadzenie jej na polski rynek lub na napisanie alternatywnych aplikacji umożliwiających płatności zbliżeniowe, na przykład Google Pay w wersji na Tizen O S. Przechodząc jeszcze do przycisków, bo one też uległy lekkiej zmianie. Mamy tutaj taki bardziej wystający kształt, który faktycznie przypomina prawdziwe przyciski ze zwykłych zegarków. Jednak nie są to zwykłe przyciski i właśnie jeden z nich pozwala na przeprowadzenie pomiaru aktywności elektrycznej naszego serca, czyli po prostu E K G. Jak się słusznie domyślacie, ta funkcja też nie jest dostępna w Polsce. I dodam tylko, że model Active dwa również wyposażony jest w taki przycisk, który umożliwia pomiar E K G, natomiast tam też nic na ten temat nie słychać. Ok, przejdźmy do ostatniego zewnętrznego elementu, czyli do paska. Jest bardzo stylowy i wygodny. W mojej czterdziestopienciomilimetrowej wersji ze stali nierdzewnej dostałem pasek w rozmiarze M na L z rozstawem dwudziestu dwóch milimetrów. Mój nadgarstek ma około szesnaście centymetrów obwodu i ja zapinam ten zegarek na ostatnią dziurkę, więc jeżeli macie chudszy nadgarstek, to proponuję rozważyć model czterdziestojedinomilimetrowy lub po prostu dokupić odpowiedni pasek. Wracając do wygody, jest naprawdę dobrze. Pasek wykonany jest z prawdziwej skóry i szczerze mówiąc przez ostatnie dwa tygodnie nie poczułem żadnego dyskomfortu związanego z jego noszeniem. Moim zdaniem jedynym problemem jest to, że ten pasek tak nie do końca pasuje do takiego półsportowego ubioru, no i tutaj fajnie by było pomyśleć o jakimś takim gumowym zamienniku. Na szczęście pasek z modelu Galaxy Watch pasuje tutaj idealnie i to właśnie na ten pasek zdarzało mi się go podmieniać. Dobra, koniec z wyglądem, przejdźmy teraz do specyfikacji. Standardowo mamy tutaj super AMOLEDowy wyświetlacz o przekątnej jeden i cztery dziesiątych cala. Mam wrażenie, że nie zmienił się on kompletnie w stosunku do poprzedników i korzystało mi się z niego dokładnie tak samo. Jasność maksymalna i minimalna była w zupełności zadowalająca. Nie miałem problemów z czytelnością wyświetlanych treści w ciemności, ale już w bardzo mocnym słońcu czasami delikatne problemy się pojawiały. Nie na tyle duże, żeby odczyt wyświetlacza był niemożliwy, ale podobne sytuacje mają miejsce w przypadku smartfonów, więc tutaj nie będę się tego jakoś super czepiać. Tak jak wspomniałem, sam zegarek działa na oprogramowaniu zwanym Tizen. Nie jest to żadna nowość wśród zegarków Samsunga. Nakładka One U I jest bardzo przejrzysta i czytelna, a co najważniejsze, prosta do nauczenia i obsługi. Dodatkowo w nawigacji pomaga obracany pierścień, który pozwala na przykład na odbieranie połączeń czy nawigację po menu, gdy mamy założone rękawiczki. Na pokładzie tego zegarka jest aż osiem gigabajtów pamięci podręcznej, ale oczywiście nie całość jest dostępna dla użytkownika. Niemniej jednak spokojnie pozwoli to na przesłanie do zegarka kilku piosenek i obrazów, gdy zechcemy używać go w trybie standalone, czyli bez połączenia z telefonem. Może okazać się to przydatne do ćwiczeń, bo Watch trzy, podobnie jak poprzednie modele, posiada możliwość sparowania ze słuchawkami bezprzewodowymi, co można wykorzystać chociażby na siłowni. Samo parowanie ze słuchawkami jest bardzo proste i przebiega standardowo jak na telefonie lub w przypadku sparowanych już z telefonem słuchawek można pominąć cały proces zatwierdzania parowania. Jeżeli chodzi o muzykę, to na zegarek można pobrać aplikację Spotify, dzięki której można zapisywać na zegarku ulubione utwory do pracy w trybie offline. Na ten moment wydaje mi się, że nie ma żadnej innej aplikacji z muzyką, która by pracowała na zegarku w podobny sposób i to niestety jest problem, bo osobiście nie korzystam ze Spotify. Przechodząc do przeglądu funkcji zdrowotnych, czyli wszystkich czujników i tak dalej, to jest bardzo podobnie jak w przypadku modelu Active dwa. Oznacza to, że jest jak najbardziej ok, ale nie brałbym tego zegarka pod uwagę, gdyby był mi potrzebny stricte do treningu. Owszem, aplikacja S-Health jest przyjemna i kolorowa, ale raczej jest zrobiona dla przeciętnego człowieka, który hobbystycznie rusza na rower, czy po prostu pobiegać. Pomiary pulsu są takie sobie i zależą mocno od dociśnięcia zegarka na ręku, przy czym same wykresy są bardziej orientacyjne niż dokładne. Tak jak mówię, pod tym kątem nie jest źle i jak dla mnie jest wystarczająco, ale ktoś, kto liczy na dokładne pomiary tętna czy kroków, mógłby poczuć lekki niedosyt. Nawiązując do kroków, tutaj jest ok.
W trakcie, gdy robiłem test i patrzyłem na sam zegarek licząc swoje kroki, wszystko było zliczane prawidłowo. Ale problemem okazały się już środki transportu takie jak deska czy samochód. To też znane problemy z poprzednich modeli i nie ma się co jakoś bardzo dziwić. Zegarek wykrywa ruch i w jakiś sposób przypasowuje go do chodu. Takim oto sposobem po przejechaniu osiemnastu kilometrów na moim One Wheelu na zegarku przybywało mi około tysiąca nowych kroków. Przechodząc do trybów sportowych. Tutaj kilka rozpoznawanych jest automatycznie i działa to naprawdę dobrze. Wystarczy, że daną aktywność będziemy wykonywać nieprzerwanie przez dziesięć minut, a zegarek sam rozpozna, czy jest to bieg, chód czy jazda na rowerze. Co do trybów sportowych, które trzeba włączyć samodzielnie, to możecie je zobaczyć właśnie teraz. I jest ich sporo, ale ciągle brakuje wielu użytkowych, takich jak na przykład gra w piłkę nożną, koszykówkę, jazda na rolkach, czy na przykład jazda konna. Nie wiedzieć czemu nie jest to rozgraniczone, bo w aplikacji na telefonie takie tryby istnieją, a na zegarku niestety musimy zadowolić się tylko ich garstką. Nie jest to może duży problem, bo zawsze można włączyć tryb inny, ale płacąc niemałe pieniądze za taki zegarek, fajnie by było mieć więcej możliwości. Z nowych funkcji, które pojawiły się dopiero w modelu Watch trzy, możemy wyróżnić pomiar natlenienia krwi. Oczywiście wykorzystywany jest do tego sensor zlokalizowany na tyle koperty zegarka. Nie korzystałem z tego jakoś wybitnie poza jednokrotnym pomiarem i myślę, że nie jest to jakoś bardzo przydatna funkcja. Ewentualnie przydać się może do wyznaczenia pułapu tlenowego podczas treningu, co zegarek faktycznie robi. Dzięki temu mamy dostęp do trochę bardziej zaawansowanych statystyk podczas treningu. I jak tak o tym mówię, to przypomniał mi się tryb treningu zwany trener biegania. Jest to taki tryb, w którym dostajemy w czasie rzeczywistym wskazówki głosowe na temat tego, jak mamy się zachowywać, czy zwolnić, czy przyspieszyć tempo, jak nam idzie i tak dalej. No i w sumie wszystko fajnie, ale chyba nie zaskoczę Was, jak powiem, że ta funkcja działa tylko w języku angielskim. Kolejna nowa funkcja. Wykrywanie upadku. Zegarek podobno ma wykryć moment, w którym upadamy na ziemię i sam zawiadomić odpowiednie osoby. Na pewno można wybrać ulubione kontakty, które otrzymają stosowny alert o upadku z danymi geograficznymi, ale jest też chyba możliwość wykonania połączenia bezpośrednio pod numer alarmowy. Przyznaję się szczerze, że nie przetestowałem tej funkcji, bo nie bardzo chciałem się celowo przewracać, ani też nie chciałem przypadkowo dzwonić pod sto dwanaście. Jedną z nowości, której dotąd jeszcze nie było w smart zegarkach, to możliwość odbierania połączenia poprzez zaciśnięcie pięści. Szczerze mówiąc, to u mnie nie działało to jakoś rewelacyjnie i czasami musiałem kilka razy rozłożyć i zacisnąć pięść, żeby w końcu wykonać jakąś akcję. Dodam tylko, że jest to funkcja w stanie testów, a włączyć ją można po przejściu do zakładki Labs w aplikacji Galaxy Wearable. Jeszcze nawiązując do tego, co powiedziałem w pierwszych wrażeniach, podobno w powiadomieniach miały wyświetlać się zdjęcia. Niestety w wiadomościach z Messengera ciągle wyświetla się tylko tekst alternatywny zamiast faktycznego zdjęcia, więc albo Samsung planuje dopiero wprowadzić tę funkcję, albo Messenger jednak nie jest wspierany. Oczywiście zdjęcia w aplikacji wiadomości wyświetlane są normalnie i to już od dłuższego czasu, więc tutaj nie ma problemu. No i kończąc temat oprogramowania i wydajności, muszę przejść do baterii i czasu pracy. Większa wersja, czyli ta czterdziestopieńciomilimetrowa, ma w sobie ogniwo o pojemności trzysta czterdzieści miliamperogodzin.
I niestety wykazuje ona podobny czas pracy na jednym ładowaniu do mojego Active'a dwa. Może jest delikatnie lepiej, ale nie jest to wynik zbliżony do tego, który otrzymywałem w pierwszej generacji Galaxy Watcha. Tutaj bardzo żałuję, bo uważam, że to właśnie w tym kierunku powinien iść Samsung. To na baterię w tego typu akcesoriach powinno kłaść się największy nacisk. Wydaje mi się, że rozwiązania tego problemu są dwa. Albo ładować do takich zegarków dużo większe baterie, albo skrócić czas ładowania do kilku minut. No i przy moim takim przeciętnym użytkowaniu, czyli trochę powiadomień w ciągu dnia, kilka rozmów telefonicznych, e, liczenie kroków i pulsu w trybie ciągłym, ale bez włączonego Always on Display, otrzymywałem wynik około dwóch dni czasu pracy na baterii. No i po włączeniu Always on Display ten czas kurczył się już do jednego dnia. Dlatego nie są to zdecydowanie jakieś oszałamiające wyniki, biorąc pod uwagę czas ładowania, który wynosił ponad dwie godziny. Także i tak źle, i tak niedobrze. Co zatem przemawia za zakupem tego zegarka, skoro na pewno nie są to te zaawansowane funkcje zdrowotne, czas pracy czy płatności zbliżeniowe? Myślę, że największym plusem tego zegarka jest oprogramowanie. Czytelne i proste, choć lubiące się zawiesić. Możliwość wykonywania i odbierania połączeń głosowych bezpośrednio na nadgarstku w zasięgu Bluetooth lub Wi-Fi. Elegancki wygląd, nie krzyczący z nadgarstka hej, to ja, futurystyczny smartwatch. No i łatwa obsługa przy użyciu metalowego pierścienia. Oczywiście zalet jest więcej, jak choćby bardzo dobre zorganizowanie powiadomień, całkiem pokaźna baza ćwiczeń w aplikacji S-Health, czy możliwość odpisywania na powiadomienia i wiadomości. Choć nie za pośrednictwem mowy, ale zawsze możliwość. Czy zatem warto kupić najnowszego smartwatcha z portfolio Samsunga? I tak, i nie. Tak, bo to naprawdę elegancki i dobrze działający smartwatch z możliwością rozmawiania. Według mnie na pewno warto się nad nim zastanowić w sytuacji, gdy będzie to nasz pierwszy smart zegarek lub gdy będziemy chcieli zmienić swój dotychczasowy sprzęt na coś, co będzie pasować również do garnituru. Natomiast nie, bo kosztuje bardzo dużo i nie oferuje żadnych drastycznych zmian względem modelu Active dwa, a zmiany w stosunku do modelu Galaxy Watch czterdzieści sześć milimetrów są na tyle małe i czasami wręcz niekorzystne, jak na przykład w przypadku baterii, że po prostu nie warto go kupować w sytuacji, gdy już jeden z tych zegarków gości na naszym nadgarstku. Do tego przyczynia się również brak płatności zbliżeniowych, brak pomiaru E K G, ciśnienia krwi i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że dobrze zobrazowałem Wam sytuację Galaxy Watcha trzy na polskim rynku. Oczywiście możliwe, że za jakiś czas pojawi się jakaś aktualizacja, która sprawi, że te niedziałające funkcje nagle zaczną działać, ale wtedy postaram się zrobić już osobny filmik z update'em, dlatego no, to wszystko w przyszłości. Tymczasem, jeżeli macie jakiekolwiek pytania związane z tym zegarkiem, to śmiało piszcie do mnie tutaj, piszcie do mnie na moich innych social mediach, do których linki oczywiście macie poniżej. No i co? Jeżeli filmik Wam się podobał i był dla Was wartościowy, przydatny, to strzelcie tą łapeczkę w górę, będę za to ogromnie wdzięczny. Zostawcie suba po więcej materiałów takich jak ten. No i oczywiście chciałem Wam bardzo podziękować za obecność, za obejrzenie. Tymczasem trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia. Cześć!